Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku z LSA 15, seria Krysztyn i dzisiaj jest z nami Halo.
No
The Paweł Team.
i Kamil Team.
Siemanko, witamy was, no i dzisiaj będziemy prezentować żniwa na Krysztynie. Polecimy sobie na pszenicę. No i teraz wam pokażę, jak maszynki tutaj będziemy mieli. Z przyczepką będzie sobie latał Ferguson 5712 z przyczepką, nie wiem, szóstka jakaś tam stara. I będziemy sobie tutaj, nie ten kombajn, o tutaj, Vector 410. Kurwa, dobra, stoper teraz puszczę.
Ja ci mogę czasu pilnować. Jak chcesz.
Dobra, ja już lecę.
To jak zarzucać ci pytankami?
O, możesz.
To już, już, już. Pierwsze pytanie. Jak zareagowali twoi rodzice, jak im powiedziałeś, że nagrywasz na YouTube'a?
Normalnie, no normalnie, no to no co? Nic tam nie gadali, no i no co?
Jeszcze drugie pytanie, i druga część tego pytania odnośnie rolników, u których nagrywasz.
No, a co, coś konkretnie?
No wiesz, o nagrywanie jak, czy ich, kurde no, jak zareagowali na to, że chcesz u nich nagrywać, o.
Do jednego jak pojechałem i się pytam, czy mogę nagrywać, mówi, pewnie, nagrywaj. No i ostatnio co nagrywałem u tego, no wiecie co, z kukurydzy nagrywałem, no to się pytam, czy mogę nagrywać. Mówi, że jasne, nagrywaj, no i tyle. No. Każdy tak, każdy.
No.
Jeszcze żaden mi nie odmówił. No jeden tam, ale
Ale to taka nietypowa sytuacja.
no.
<laughs>
Czasami tak jest akurat, że ten... Ja jeszcze u nikogo się nie pytałem o nagrywanie, więc wiesz, u siebie nagrywam tylko.
Ja u kilku się pytałem, ale to wiesz, takie Żydy nie wpuścili na pole nawet.
A po co ja będę tutaj mówił u siebie na wiosce, co ja tam robię w wolnym czasie?
No. Kurde, no.
No.
U ciebie, Paweł, jakoś lepiej to szło.
Co?
No.
Z tymi pytankami. O, wypowiedz się na temat, jakie były pierwsze twoje początki na YouTubie.
Pierwsze początki to nagrywałem z LS-a 11 chyba.
Jo, z dynastki nagrywałeś?
No.
Nawet nie widziałem.
A nie, bo to miał pierwszy kanał to inaczej się nazywał.
A,
Ale nie pamiętam jak się nazywał. No a
to tak samo jak Paweł.
tu na kanale nie.
No.
Tu na kanale co pierwsze nagrywałem, to nie wiem. Bym musiał zobaczyć.
Chyba LS-a ten, trzynastkę, jeśli się nie mylę.
No.
No chyba 13, no FIFA była chyba.
No, z FIFA też masz dużo odcinków.
Profesjonal też był. 14. No dużo, dużo tego było.
No i na PS-ie też coś nagrywałeś chyba.
Na czym?
Czy na tym, na konsoli.
A to Xbox, to tam ze 4 miesiące temu.
No, Xbox. No Paweł tak samo.
No coś było takiego.
Paweł tak samo miał nieskryte filmiki z Minecrafta.
Jeden odcinek z Minecrafta.
No, dzisiaj na odcinku się wydało wszystko.
<laughs> Ja tak nie cierpię tej gry, że to jest szok, nie?
Ja teraz też.
Ja czasem dla relaksu lubię sobie popykać.
Dla mnie to bez sensu ta gra jest.
A ty wiesz, że ten Isamu z Nitrem mają teraz serię z tego.
Serio z Minecraft?
No. Ty wiesz, że fajnie to nagrywają, sobie luknij potem.
A, i Samu, i Nitro, no a to spoko.
No, no.
Minecrafta nagrywają?
No serio, mają fajną serię, teraz zaczęli.
Aha.
I nawet fajnie im to idzie. Się popisują fajnie.
Najlepszy to jest Scrap Mechanic.
Scrap Mechanic no też bekowe.
A ten, ZLS?
I sam jak robił ciągnik. Oglądał ktoś?
Nie. Ale
Ja oglądałem. Ale Isamu też miał fajną serię z...
Bardzo fajnie. Fajnie czy...
Isamu miał też fajną serię z LS-a.
no ale dodał coś ostatnio?
No. Właśnie nie.
Nie.
Szkoda, bo to fajny...
Wtedy co nagrywał, to zakończył.
2 odcinki chyba dodał, nie?
Jakie dwa odcinki? Z 5 odcinków tam chyba było.
Chyba tak.
A może?
No.
Nie wiem, ja już dawno w ogóle z Mafii Solid nikogo nie oglądam, bo w ogóle czasu nie mam.
Oj, to...
Te ostatnio nowe odcinki są u Bolka z Bolusiowa. Wybory na wójta robili.
O no, to dobre też.
Zgadnij kto.
Chyba ci wysłałem, Daniel, ten plakat Aduma.
Nie wiem, ja to sam.
A był drugi plakat, jak Mister Adamo trzymał świnię.
A to był pierwszy plakat. Drugi to już był ten taki wyborczy.
Pierwszy?
No, z tą świnią to było pierwsze.
A.
Ja to nie mam co robić, to ich oglądam cały czas.
Ja w wolnym czasie bardzo ich lubię oglądać.
Bekowe odcinki mają ogólnie.
No. Teraz z Tanasem cały czas chyba nagrywają teraz Mafia Solec.
Ty, poczekaj, jak Arek internet zrobi, co będzie się działo.
O, a słyszałeś, jak on rozwalił ten internet?
<laughs> No, a on serio rozwalił internet.
<laughs> Chyba tak.
Kabel od internetu urwał.
No.
Aha. Dobry jest.
Nie no, tak na serio to router rozwalił się, wkurzył i wiesz.
O ścianę.
No, no.
No, teraz router naprawił, to kabel mu nie pasuje. <laughs>
<laughs>
Tak to jest czasami, że...
No to teraz... No. Powiedz, jak to jest nagrywać na YouTube'a, jakie to jest uczucie.
No normalnie, siadasz i nagrywasz. Odpalasz frapsa i proste, tak? No, no.
Ale ty to powiedziałeś tak prosto. Ja na tym pytaniu mówiłem chyba z 5 minut.
<laughs> No co? Co będę się przemęczał?
<laughs>
Najlepiej to powiedziałeś ze wszystkich.
Nie no, rozwaliłeś system, chłopie.
System rozwalony.
No siadasz, odpalasz frapsa, no i nawijasz głupoty, nie?
A później się ogląda pół miliona.
Ta, pół miliona. Jak będzie stuwa na tym filmiku, to będzie dobrze.
<laughs> Spokojnie, ja ci napiję z Pawełkiem.
Wiesz, jak mi statystyki nabiło na serii bolusiową V7?
<laughs>
Ja mam ponad 900 wyświetleń.
Ja tak nigdy nie miałem.
Człowieku.
Ale jak masz włączone zarabianie, to tak nie możesz nabijać. Nie będzie ci liczyło.
No ja wiem właśnie. Tylko mówię ci, jak ja to tak patrzę, co? Prawie, czekaj, już mówię, ile ma. Nie, nie 900 ma, tylko prawie 841 wyświetleń ma.
No to nie.
Daniela, byś mógł tą wypowiedź bardziej rozwinąć, wiesz. Na przykład z Reala, jak nagrywasz, jak ludzie ci komentują i ogólnie.
No jak komentują, to może sobie każdy sprawdzić pod filmem, jak komentują.
Dobra, zmienię temat.
No, <laughs> najlepiej.
Do ciebie to chyba więcej pytań powinienem mieć szykowane.
No, ja uruchomię, zaraz tylko napiszę to, uruchomię mózgi i zaraz polecę pytania.
Pawełkowi... Paweł... Chłopie, u Pawła to 4 pytania na 30 minut odcinka starczyło.
Bo ja się wypytam.
Już niedługo, już zaraz kończę, bo mam 8 minut, jeszcze dojadę do końca i wysypię i będzie koniec.
A to jeszcze jakieś jedno pytanko znajdę. Ty, a kiedy ten odcinek zamierzasz wydać?
Ten?
No?
Czekaj, czekaj. W środę będzie co nagramy, w środę. Później będzie... No to gdzieś tak w następnym tygodniu. We wtorek chyba.
Jakbyś się dzisiaj udało wrzucić, to byś jeszcze mógł ogłosić, że to gra z widzami, niech ci w komentarzach się zgłaszają czy coś.
Nie, to się na stronie. Bo nie chce mi się dzisiaj już siedzieć.
No. Jak coś, to możesz też ten u Pawła na grupie dać. Posta.
No to wy tam ogłoście.
Paweł, ogłaszaj.
Dam ci ten admina, wszystko i tak dalej i będziesz mógł tam napisać to nawet, co ci się podoba, co ci się nawet nie podoba.
Ty napisz i mi tylko jak tam się ktoś zgłosi, to podasz mi te nazwiska i w ogóle i wtedy.
O, mam pytanie jeszcze jedno.
Bo czekaj,
Dobra, mówcie, mówcie.
bo ja mam dwie strony teraz. Jak coś, to wpisujcie sobie na Face'a Gang de Pawła YouTube i strona The Paweł Team. Dwie dobre strony, polecam.
Ty się nie reklamuj tutaj, ty. Ty to jesteś gość.
No dobrze. Polecam też stronę Polska Gospodarka, Kamil Team, nie wiem, czy ty, czy tam nie. Polecam też stronę Daniela, znaczy z Desnopka.
Jeszcze. Wesno.
To jest fanpage.
Ty chłopiec. Ty tu nie reklamuj, bo jesteś tylko gościnnie.
Ja jestem gościnny. No.
Za reklamę musisz mi zapłacić.
Ile miesięcznie?
No tam za jedną reklamę dasz mi 10 groszy i będzie dobrze.
<laughs>
Na jednym filmie, nie?
Nie. Nie, ja już się upuściłem, teraz już mało reklamuję rzeczy.
Panowie, taki temat. Wolicie...
Czekaj, ja mówię. Zgadnijcie, ile już zarobiłem na tym, na YouTubie.
Stysiak będzie.
No i Paweł ile?
Coś koło tego.
750.
O.
Ładnie, dokładnie, ładnie.
Szpanujesz.
Więcej niż 500 plus.
O.
Przez 2 miesiące.
No, to mi...
A ty to na filmach z Reala się wybijasz ładnie.
No, tobie ten bardzo fajnie się wybijasz na tym teraz.
No.
I ja ci proponuję, żebyś dalej w to szedł.
No i ja
No, filmy z Reala to jest to.
nie zamierzam tego ten. Kamil, ci mówiłem ci, że w tym tygodniu ten, z tym Złowocki Team
Ja...
Ta, tam.
będę nagrywał.
Mówiłeś, mówiłeś.
Co będziesz nagrywał?
Opryski.
A
Złowocki Team, taki gościu też nagrywa i będę z nim nagrywał.
Zwocki Team?
Paweł, Paweł.
No.
Ten co filmik mi ten filmik na urodziny chyba robiliście z nim.
Aha.
No jo, jo. Ej, Paweł.
Ten, jak coś, jak ogląda nas Łódzki Team, dałem subskrypcję nawet, oglądam wszystkie filmiki.
Ej, Paweł, pamiętasz, co mówię jeszcze o Kamilu? Co oglądaliście ten film z kiszonki czy z żyta?
U ciebie?
To jest właśnie... Kurde,
Ze Złowocki Team co nagrywał.
Ten, co mówisz, że nowy Kamil Team 5435. Kojarzysz?
A, no to oglądałem, też odcinek oglądałem, bardzo fajny. Najlepsze to było... A, czekaj, to...
To jest cały... Dasz mi powiedzieć?
Tego... No.
To jest cała ich paczka, tam Daniel się z nimi koleguje i tyle w temacie.
Ale ten The Kamil, co nie?
No.
Fajnie, wrzucił też odcinek z tej kiszonki, co nie? Fajnie było, ten gość ścigaczem przyjechał.
No, po tej kiszonce.
No oni fajne filmy robią, bekowe.
No to też... No szkoda, że ja bliżej was nie mieszkam, no kurde.
No do Daniela mam 7 kilosów, bo trzeba naokoło Wisłę objechać. 70 kilosów.
No czekaj, ile ja tam do Daniela mam? No ja zawsze mam...
Ty,
Dobra, kończę odcinek. Koniec nawijania.